Halo, halo widzowie, witajcie na dzisiejszym odcinku i stało się coś, czego nie przewidywaliśmy aż tak szybko, a mianowicie ikony toty do trafienia, nawet nie z paczki, a z icon pika i zrobiliśmy dwa takie piki z ikoną na dwóch kontach. Czy udało się trafić ikony toty? Zaraz się przekonacie, moi kochani. Oprócz tego zostawcie łapki, w sensie oprócz tego, po prostu zostawcie łapki w górę pod tym filmem, subskrypcję, a my lecimy z odcinkiem. Marzy mi się trochę Auri Thunder, nie powiem, że nie. Marzy mi się jakiś potężny Brazylijczyk. Marzy mi się... A kurde, co mi się nie marzy, no. Coś dobrego w końcu. U siebie w mieście w dodatku. <laughs> Nie w kosza. Och, Jezus, Jezus, no musi, kurczę, musi. Dobra, ikona na głównym koncie, widzowie. Czuję, że będzie dobrze w końcu, no. Urawka tak oddało z dwóch wyborów. To tu chociaż jeden, taki potężny, jakiś bu, bu, bu. Nie, no ale Włochami to my tutaj świata nie zwołujemy, no. Matko jedyna, daj coś dobrego. Halo, halo widzowie, a zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, to sponsorem dzisiejszego materiału jest Instant Gaming, gdzie możecie kupić tanie gry, tanie doładowania do PlayStation Store'a i tańsze F C Pointsy. Przechodzimy sobie na stronę Instanta i jak widzicie, gierki są naprawdę dużo, dużo taniej, tak samo do ładowania do PlayStation Store'a, na przykład doładowanie za dwieście możecie kupić za sto siedemdziesiąt cztery złote. Różne wariacje są oczywiście do wyboru, tak samo jeśli chodzi o F C Pointsy, co zaraz Wam pokażę. F C Pointsy są tańsze o dwadzieścia dwa procent. Może interesuje nas tutaj F C dwadzieścia cztery. Jeśli jeszcze nie macie, no to możecie sobie kupić na każdą platformę i też oczywiście mnóstwo, mnóstwo procent taniej. Dodatkowo na Instancie macie wsparcie dwadzieścia cztery godziny na dobę, także to też jest super opcja. Sama korzystam z Instanta, kupuję często doładowania do właśnie PlayStation Store'a, po to, by na przykład doładowanie za dwieście złotych mieć taniej o kilka, kilkanaście procent. Dodatkowo na Instancie właśnie wjechała płatność blikiem, także to jest kolejna super wiadomość dla nas. Linki wszystkie w opisie, ja zapraszam na Instant Gaming. Korzystajcie z mojego linku, jeśli będziecie coś yy, chcieli kupić. Lecimy dalej z odcinkiem. Ja pierdzielę. Proszę, to tylko Brazylia może uratować już. O kurde, czy to jest Johan? Ty głupia gro! Ty głupia gro! Aaaa! No dobra, to odważnie. Neymar. Zobaczymy, zobaczymy. Czy coś odda ciekawego. Jakiś fantazy, Griezmann, coś ten. Jakiś Konate. Jakaś Bright osiem pięć, miło, miło.
Matko jedyna. A jakiś overall chociaż? Czalalalolu. Czalalalolu, widzowie. No weźmiemy. What? Nice, tylko że no... Ile ma playstyle? No ja, za kogo ja mam go dać? Nie mam za kogo go dać. Wyczuwam yy, duplikat Eusebio. Zobaczymy. Zaczynamy od prawej strony. Czy będzie Brazylia? Mamy... To jest albo Henry, albo Cantona. Jak to będzie Henry, to przysięgam, walnę fikoła tutaj. Mamy Hiszpanię, mamy Casillas. Okej, no to to do zapomnienia. Ale tam jest Thunder Francja i to już jest W, nie? Mamy Anglię. Dobra, i teraz pytanie. Cantona czy Henry? Ej, jeszcze Pires może być. Dobra, to nie pomyślałam. Cantona. Cantona Thunder, no hity. Eee. O kurde. I znowu mamy W, znowu mamy W. To co, Jajaturę? Jajaturę. Myślę, że Jajaturę to, to będzie fajna... Fajna zabawa, tak? Fajna przygoda. Może Ginola? Jakiś coś tam? No zobaczmy. Ostatnio z tego darmowego... Oho, Scampik! Nie otwiera się! Ej, nie otworzył się! O nie, mogę to od razu otworzyć. Jakieś dymy, widzowie. Nie ma tego. Dobra, są. Uff. Ty, cztery są! Co jest? Co? Co? Dobra, widzowie, normalnie sobie otwieramy. Ja pierdzielę, co jest? Co jest? Szybko, szybko, szybko. Nie no, z tylu pików to musi być chociaż jeden dobry traf, widzowie, nie ma opcji, nie? Ale jaja. Zaraz reset gry znowu, no, bez kitu. Dobra, nie ma nic, nie ma nic, ale spokojnie, mamy jeszcze trzy. Co jest grane? Ej, czajcie to? Jakie jaja? Nie wierzę. No to lecimy dalej. Może jakaś lepsza nuta? Dawaj, Ginole. Litmanen. Morientes. Ale jaja. Milito. Kessler. Nie no, Solskjaer. Jak z czterech piku nie będzie ani jednej grywalnej karty, to hit. No nie, tak blisko.
Czajcie? <clears throat> No nic, ale foderki mam przynajmniej, tak? Dobra, widzowie. Stało się to. Szybciej niż myśleliśmy, szybciej niż podejrzewaliśmy. Pik z ikoną Toty. Przed paczką, nawet nie było paczki z ikonami Toty, tylko od razu jest pik. Wiadomo, że trafienie ikony Toty tutaj graniczy z cudem, ale naprawdę wierzę, wierzę, że chociaż na jednym koncie nam odda. Zaczynamy od konta głównego. Oczywiście zasuweczka odpalana. Brazylijskie rytmy lecą w tle. No nie może się nie udać, tak? Nie może się nie udać. Widzowie, lecimy. Główne konto i pik z ikoną Toty. Ja zamykam lewe oko, żeby tutaj nie podglądać. Błagam, żeby tu była ikona Toty. Mamy Balaka. No i Balak to też jest naprawdę fajna karta. Gdyby się tak cofnąć w czasie o dziesięć miesięcy. Nie no, Niemcy, no... Nie wygląda to dobrze, widzowie. Szansa na to, że odda dwa procent. No to wiemy już jedno, wiemy już jedno. Będzie ikona Toty na R T G. Będzie ikona Toty na R T G. To już jest pewne. To już jest pewne. sto procent, widzowie. Ale to dobrze, wiecie dlaczego? Bo walczymy o serum. Więc taki Nazario pomoże nam, nie? Pomoże nam. Otwieramy, widzowie. Icon Pika. Z Toty ikonami w środku. Na głównym koncie nie było Toty ikony. Ale jesteśmy teraz na koncie R T G, gdzie jest powalony drop w tym roku. Więc musi, tak? Musi. Tu widzieć wraca. Przestańcie. Uch, no to lecimy. Zamykam lewe oko. Było ciężko, żeby zrobić tą ikonę, więc mam nadzieję, że gierka się odpłaci tutaj. Hiszpania, jest to Emilio. Emilio Butragueño w wersji baby. Emilio, witaj serdecznie. Witaj serdecznie. Zobaczmy, co dalej. Znowu jest Stoiczkow, okej, okej. Torres Winter, ciekawa karta. Torres Winter, widzowie. Ile taki Torres Winter jest wart? Nie ma ikony Toty, co mi się nie podoba kompletnie. Kompletnie mi się to nie podoba. Torres Winter sześćset K. Ale chyba weźmiemy Butrę na ławę. Tak mi się wydaje. Mam go, uwierz, kozak. Butra dwieście K? Zwykła, zwykły Butra dwieście K kosztuje? Serio? pięć skillsów ma? Aha, dobra, no to przekonaliście mnie.